Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
W przeddzień szóstej rocznicy tragedii smoleńskiej rozmawiam z panią Zuzanną Kurtyką, redaktor naczelną portalu Pomnik Smoleńsk. Pani Zuzanno, mam takie trzy pytania, bardzo krótkie. Mija 6 lat od czasu tej tragedii. Jak pani ocenia to, co dzieje się, jeżeli chodzi o działania Rosji w sprawie Smoleńska? Nie mamy cały czas zwrotu wraku, nie ma pomnika, zapowiadanego szumnie pomnika, już nawet był konkurs na projekt na miejscu tragedii smoleńskiej. Mało tego, dowiadujemy się, że część tego terenu została wystawiona na sprzedaż. Jak pani to wszystko ocenia?
Rosja zachowuje się no dokładnie tak, jak zachowywała się przez całe wieki swojego istnienia. Nie rozczarowywuje pod tym względem. Jest to taki kod bardzo łatwo w tym momencie, zresztą nie tylko w tym, bo już dużo, dużo wcześniej, do rozszyfrowania. Trudno spodziewać się czegoś innego. Ja byłabym zaskoczona, gdyby Rosja zachowywała się inaczej. Jest to typowo rosyjski standard, w którym się cały czas, jeśli chodzi o sprawę tragedii smoleńskiej, mieści. I tak już będzie i nie oczekujmy, że będzie inaczej. Natomiast jeżeli ten fakt, że część miejsca, gdzie rozbił się samolot, jest część tej ziemi, jest wystawiona na sprzedaż, jeżeli ten fakt się potwierdzi, to jest to dramatyczna kompromitacja polskiego MSZ-u, polskich służb konsularnych, które do takiej sytuacji dopuściły, nie wykonując żadnych przeciwdziałań, żadnych ruchów, nie informując również społeczeństwa polskiego, nie informując rodzin. I jest to tym bardziej karygodne, że wszyscy doskonale wiemy, że tam jest jeszcze dużo części i ciał, i fragmentów rzeczy, i fragmentów samolotów. O tym wszystkim pisali w raporcie swoim polscy archeolodzy i to jest skandal. Skandal, ale myślę, że według mnie, jeśli chodzi o polskie MSZ.
Mhm. Ja pamiętam, jak myśmy byli w Smoleńsku, przecież tam jest ta betonowa droga, o tym też było dosyć głośno swego czasu i pod tą drogą też pewnie znajdują się jeszcze przecież w części wraku na pewno i fragmenty ciał, bo to jest przecież w pobliżu tego miejsca, prawda?
Tak, no jest to w pobliżu tego miejsca. Jest też w tym momencie problem, który należałoby chyba wyjaśnić i rozszyfrować, jaki jest status własności poszczególnych fragmentów ziemi, które tam są, bo do tej pory wszyscy założyliśmy, że jest to jakby w gestii Rosji, w gestii państwa rosyjskiego, bo Rosjanie jako państwo robili tam co chcieli, budowali płoty, stawiali sobie drogi. Wyglądało na to, że jest to, jak to się mówi, fragment ziemi niczyjej, ale z biegiem czasu okazało się, że jednak nie i to jest zaniedbanie ambasady, konsulatu, który tam jest na miejscu, dramatyczne zaniedbanie.
Drugie pytanie mam następujące, bo przyznam się szczerze, że chciałem trochę ponarzekać na obecną ekipę, bo jakby no nie widzę takich zdecydowanych działań, jeżeli chodzi o Smoleńsk. Natomiast dowiedziałem się, że prawdopodobnie, jest to niepotwierdzona oficjalnie informacja, że przewidziane są ekshumacje wszystkich ciał. Chciałem zapytać po prostu, czego pan jako prezes Stowarzyszenia Rodzin Katyń 2010 oczekuje w pierwszej kolejności? Zmieniła się ekipa, minęło już 100 dni nowego rządu. Jakie powinny zostać podjęte pani zdaniem działania w pierwszej kolejności?
Nowy rząd zrobił to, co powinien w pierwszej kolejności zrobić według mnie, to znaczy wznowił pracę Komisji Badania Wypadków Lotniczych, instytucji ewidentnie państwowej i powołanej do tego typu pracy. Jak zresztą wszyscy pamiętamy, te prace i ta instytucja została jakby, działalność jej w tej kwestii została przez rząd Platformy Obywatelskiej zamknięta, zakończona, sfinalizowana. I to należało zrobić w pierwszym rzędzie, to zostało zrobione i to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, bo Polska funkcjonuje jako państwo, czyli to daje w pewnym sensie legitymizację działań państwowych w tym kierunku. Legitymizuje powoływanie do współpracy w przyszłości międzynarodowych ekspertów, legitymizuje występowanie do rządów innych państw o dokumenty, które mogłyby być w ich posiadaniu i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu kolejne poczynania polskiego rządu i to zostało zrobione. Natomiast oczywiście śledztwo jako śledztwo jest w tej sprawie rzeczą dramatycznie trudną.
Po prostu bez podstawowych dowodów, których nie mamy, to śledztwo bardziej opiera się na symulacjach, na weryfikacjach hipotez stawianych no, w różnych, czasem nawet bardzo drobnych sprawach. No i to jest trudne, bo to jest tak jakby praca naukowa, bez dostępu do podstawowych danych cokolwiek zrobić jest trudno. No ale miejmy nadzieję, że te prace będą się posuwać, pewnie powoli, no ale będą się posuwać. Natomiast jeśli chodzi o ekshumację, to moim zdaniem powinna być to chyba ostatnia czynność, jaka zostanie podjęta w ramach prowadzonego śledztwa. Jest to tak dramatyczne przeżycie dla bliskich. Wiem, bo sama w tym uczestniczyłam i nikomu, naprawdę nikomu tego nie życzę. Jest to jeden wielki, wielki dramat i jest to sytuacja bardzo ciężka psychicznie do udźwignięcia. Może się zdarzyć, że mogą być no, bardzo duże problemy. Problemy ludzkie związane z tą sprawą. Dlatego jestem zdania, że najpierw trzeba wykorzystać wszystkie inne możliwe środki, a dopiero potem sięgać po ekshumację, zwłaszcza w przypadku na przykład oporu niektórych rodzin przed tą procedurą. Należałoby to i dopóki można, to trzeba to uszanować. Jeżeli nie będzie innej możliwości, no to trudno. Natomiast trzeba najpierw poszukać tych możliwości, a dopiero potem sięgać po tak drastyczne rzeczy.
Tak, i ostatnie pytanie. W tym okresie wiadomo, że na pewno jest bardzo dużo różnych przewidzianych różnych spotkań. Jak Pani spędzi jutrzejszy dzień i najbliższe dni, jeżeli chodzi o Smoleńsk?
Jutrzejszy dzień tak spędzę pomiędzy Krakowem a Warszawą. Rano już w Krakowie oczywiście jestem na biało-czerwonym Marszu Pamięci, który jak co roku maszeruje z rynku pod Krzyż Katyński pod Wawelem i tam odbędzie się modlitwa i apel pamięci i jest to dla mnie o tyle ważne wydarzenie, że od 6 lat mam zaszczyt pełnić patronat honorowy nad nim. Oczywiście to jest grób mojego męża, więc muszę też z założenia być przy grobie, a po południu wybieram się do Warszawy na uroczystości, które będą się odbywały po południu w Warszawie.
Dobrze, dziękuję Pani bardzo. W takim razie proszę nie rozłączać, dobrze?
Dziękuję również.
Dziękuję.